Cześć, witajcie na moim kanale. Jam jest Ciekawy Piotr. Czy słyszeliście o serii komiksów Przygody Tintina autorstwa Herge'a? Jeśli tak, to dobrze trafiliście, bo jakiś czas temu przetłumaczyłem Tintin i Alph-Art. Jesteście ciekawi, co to takiego? Zapraszam do oglądania. A więc, wszystko zaczęło się w 2011 roku, bo wtedy pojawił się ciekawy film Przygody Tintina reżyserii Stevena Spielberga i bardzo mi się podobał, choć w kinie nie oglądałem, a w telewizji, no i w internecie na CDA. Od tamtej pory bardzo się tym zainteresowałem, a nawet przypomniało mi się, co oglądałem kiedyś przypadkowo w dzieciństwie. Przygody Tintina w wersji animowanej. Więc od tego filmu zacząłem zbierać własne komiksy i zebrałem. Były fajne, a nawet śmieszne, było tam sporo wątków z filmu, a kiedy nadszedł czas na ostatni Tintin i Alph-Art, to byłem zdziwiony czymś takim. Myślałem, że to będzie komiks, ale to nie był komiks. Tak naprawdę to było coś zupełnie innego, ponieważ w tej książce to bardziej scenariusz i archiwa, jakie tam są. Wyczytałem informację, kiedy w 1983 roku Hergé zaczął robić ten komiks, to niestety poważnie zachorował i niestety nie zdążył tego skończyć, ponieważ poważnie zachorował i niestety zmarł. Przekazał to zadanie swojej żonie, Fanny, ale myślę, że nie miała wprawy w tym, nie zrobiła tego. Jednak w 1991 roku kanadyjski rysownik Yves Rodier postanowił dokończyć komiks. I dokończył to. I trzeba przyznać, że poszło mu całkiem świetnie, a nawet wspaniale. Prawie w ogóle nie różni się od oryginalnych komiksów Herge'a, ale niestety Polacy z niewiadomych przyczyn tego nie przyjęli. Nie wiem czemu. Przyjęli tylko tą książkę w złotej okładce, zwaną scenariuszem, która ma nawet archiwa. Oczywiście ta książka jest ciekawa, polubiłem ją, ale trzeba wiedzieć, że trzeba też pokazać dokończony komiks. Więc w 2021 roku, czyli 3 lata temu, w internecie znalazłem wszystkie strony i je przetłumaczyłem. Tak, przetłumaczyłem. Jeśli ktoś chce przeczytać, zapraszam na moją stronę DeviantArt o nazwie Ciekawy Piotrix. Jak widzicie, wszystkie przetłumaczyłem, nawet okładkę. Oczywiście być może są jakieś błędy. Jeśli tak, to zignorujcie je. A teraz, jeśli ktoś pracuje dla firmy Egmont albo zna pracowników Egmont, to pokażcie im ten odcinek. I chciałbym bardzo, żeby ta książka została wyprodukowana i trafiła na rynek. Powodzenia. Jeśli zrobiłem jakieś błędy, to możecie je poprawić. A teraz do innych widzów. Jeśli ktoś chce zbierać komiksy Przygody Tintina, to zapraszam na stronę internetową egmont.pl. Tam znajdziecie. Poza Tintinem znajdziecie tam nawet komiksy Asterixa. Polecam. Ciekawy Piotr.
Piszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie i czy lubicie Tintina. Piszcie mi też w komentarzu, jakie wy lubicie serie komiksów. I tak jak mówiłem, przetłumaczony komiks znajdziecie na DeviantArt. Ciekawy Piotrix. I jeszcze jedna rzecz na zakończenie. Planuję na swojej stronie DeviantArt puszczać przetłumaczone komiksy memy, jakie znajdę w internecie, oraz własne memy i inne rzeczy, jakie będę wpuszczał. No, zobaczycie, co będzie. No, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego. I jeśli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek i zostawcie mi łapkę w górę. I do usłyszenia już wkrótce. Cześć!